Będąc w liceum pedagogicznym w Zgierzu, w trzeciej licealnej, zaczęłam pisać powieść. Była to powieść przez ciernie do róg, przez, przepraszam, przez ciernie do róż, coś na wzór Heleny Mniszkówny. I dziwnym trafem koleżanki moje wykradły mi tę, tę moją powieść i dały poloniście. I wtedy pan polonista powiedział: ty nie marnuj sobie czasu na takie powieści, raczej zajmij się nauką. <laughs> I, to, to, i na tym skończyła się to pisanie mojej prozy. Ale wiersze również powstawały. Z tym, że w okresie późniejszym, kiedy jeździłam z dziećmi specjalnej troski na kolonie do Minogi, czy jeszcze do Soli, czy do Żywca. I chciałabym jeden z takich wierszy przeczytać, mianowicie Stary sad. Pochylony stary sadzie, nikt o ciebie nie dba już. Wkoło są dorodne drzewa, a ty masz już tylko susz. Twoje drzewa umierają, chociaż jeszcze się trzymają. Każdy wicher, groźna burza, spokój twój mocno narusza. Gałęzie masz niepodcinane, pochylają się zupełnie same. Kora też odpada sama, dawno zupełnie zapomniana. A gdy ktoś pod drzewem siada, drzewo coś tam opowiada. Czasem muśnie też listkami, jakby chciało sobie z nami porozmawiać o przeszłości, o tym, jak tu zima gości. I wszystko zamiera wkoło, by wiosną odżyć trawą wesołą. Ale wie to stary sad, z niczego już nie jest rad, bo czas tutaj szybko minie, stary sad wnet sam zaginie. Tylko starsi ludzie wiedzą, może coś nam opowiedzą. Kto posadził tenże sad, kto przeszłością jego żył. Stary sadzie, za parę lat nikły będzie tutaj ślad. Czas przeszłości, gospodarze, ludzka pamięć ciebie zmarze. Inny będzie tutaj świat.
I to byłoby na tyle.
To co Pani Halino teraz twórczość poetycka, wieczór poetycki?
Dziękuję.
Czy to jeden wiersz powstał tylko, czy...
Nie, to znaczy powstały inne wiersze, ale pozostały w kronikach szkolnych i, i właściwie nie dbałam o to, żeby tak gromadzić to wszystko. Zresztą z czasem pojawiały się nowe problemy, nowe z wiekiem, z, po prostu.
A co stało się z tą powieścią, którą Pani napisała? Czy krytyka nauczyciela zniechęciła Panią do pisania?
Gdzieś zaginęła, niestety, zaginęła. Ktoś ją, ktoś ją sobie przywłaszczył. Ale to było coś takiego pod wpływem Stefci i Michorowskiego. Także nie mogło tego, yy, po prostu, nie, nie dało się tego utrzymać. I była to po prostu taka, taka szkolna szmira.
Pani Halino, a jak Pani wspomina Bibice z okresu, kiedy Pani tutaj się przeprowadziła, zamieszkała?
Bibice były może nie tak, nie tak rozbudowane jak dzisiaj, ale, ale po prostu miały w sobie jeszcze tę, tę dawną przeszłość. Wiele chat było takich, jak na przykład się mm, można udać na spacer drogą w stronę Zielonek. Był tam taki bardzo stary dom, pamiętam, był to numer sto jeden, już go dawno nie ma. Poza tym te stare chaty mają coś w sobie takiego, jest w nich po prostu zawarta ta przeszłość. Było dużo takich starszych ludzi. Podziwiałam te, te kobiety starsze, które z tymi wielkimi koszami zawijanymi w prześcieradła białe chodziły na plac żydowski, jak to mówiły, a przecież autobusów w Bibicach nie było. Trzeba było wszystko przywozić, chleb, artykuły pierwszej potrzeby z Krakowa, także Bibice nie miały jeszcze wody, nie miały kanalizacji, zakładano słupy telefoniczne, także był to okres takiego jakby rozwoju i, i pędzenia do nowoczesności. A ludzie byli, byli są bardzo szczerzy, oddani, przyjaźni, grzeczni.
No,
A jak pani odnalazła się tutaj właśnie w tej społeczności bibickiej?
tak, tak. Bardzo byli życzliwi, bardzo byli tacy serdeczni, uczynni. Muszę przyznać, że miałam bardzo dużą pomoc ze strony państwa Władysława i Małgosi Plewniaków, ze strony księdza proboszcza dawnego i, i, i księdza, który był, już nie żyje, księdza Adasia, księdza Andrzeja Gawrońskiego, no i obecnego księdza.
Andrzej Leś, Adaś Leśniak.
Również miałam wiele serdeczności i takiego naprawdę uznania. I bardzo, bardzo mi się tu dobrze mieszka. Jak kiedyś sobie wspomnę, że mieszkałam w Krakowie na Grzegórzkach, to nigdy bym już tam nie chciała zamieszkać, bo po prostu tu jest moje miejsce. Mimo że przyszłam z Łódzkiego, wychowałam się w Zgierzu, studiowałam w Łodzi, ale pozostałam i chyba tu już będę do końca w Bibicach.
I tutaj zaczęło się takie profesjonalne już malarstwo, prawda? Które są...
No, ale już, już, już po prostu nie ten zapał, nie to zdrowie, nie te oczy. I, i właściwie jest to taki prawie, że zamknięty okres w moim życiu, bo od dwóch miesięcy maluję jeden <laughs> obraz i mi to już mm, ze względu na oczy za bardzo nie wychodzi, także żyję tym, tymi obrazami, które istnieją, które wiszą na moich ścianach, które wiszą w kulturotece. Zawsze z przyjemnością zerkam na obrazy, które przedstawiają dawne Bibice, historię, przeszłość, zwyczaje i to mnie po prostu trzyma i, i nadal buduje.
A czy potomkowie pani odziedziczyli talent?
Proszę?
Czy potomkowie pani odziedziczyli talent?
Owszem, mojego starszego syna córka Kinga, która jest w piątej klasie, chyba po mnie odziedziczyła trochę tego daru, bo, bo maluje. W ubiegłym roku nawet namalowała taki metrowy obraz dziewczyny tańczącej. Malowała na papierze, na podłodze, ale no, żałuję, że nie mam tego obrazu. Nie mogę pokazać, ale naprawdę Było na czym oko zawiesić.
Babcia jest surowym krytykiem?
No to znaczy ona w tej chwili raczej dzieci mają takich dużo wzorów, takich, takich albo postaci, albo mnóstwo kolorów. Poza tym mazaki, te wszystkie inne przystępne środki pozwalają na to, że te dzieci również mogą swoją fantazję artystyczną rozwijać.